Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Chciałbym dzisiaj w ramach cały czas naszych, naszego cyklu adwentowego zastanowić się trochę nad takim ważnym elementem obietnicy, którą dostał Abraham, mianowicie, że w nim będą błogosławione wszystkie narody. I jest to taka, myślę, obietnica, która... Tutaj coś przejechało, ale już przejechało, także myślę, że będę kontynuować. Jest to taka obietnica, myślę, bardzo ciekawa, bardzo ważna, dlatego że cała pozostała część Starego Testamentu jest skupiona na jednym narodzie, mianowicie na, na Izraelu. I generalnie gdzieś to skupienie na narodzie dalej zostało etnicznemu Izraelowi. Pomimo tego, że później prorocy często mówili, że właśnie Bóg chce, żeby Izrael był błogosławieństwem dla wszystkich narodów, pomimo tego, że są różne proroctwa o tym, że Mesjasz ma być właśnie kimś więcej niż tylko i wyłącznie żydowskim władcą, szczególnie księdza Daniela, ale nie tylko. No właśnie, i, i można by powiedzieć, że, że jest to bardzo ważny temat do dyskusji. Jest to bardzo ważna różnica między właśnie judaizmem i chrześcijaństwem. Chrześcijaństwo jest jakby z definicji otwarte na wszystkich ludzi. Chrześcijaninem można się stać niezależnie od tego, kim się jest według krwi. Chrześcijaństwo nie jest powiązane z tym, że trzeba należeć do jakiegoś konkretnego narodu, podczas gdy judaizm tak naprawdę łączy ze sobą bardzo ściśle właśnie bycie w, by tą tożsamość religijną z tożsamością konkretnego narodu, tak? Trzeba przez obrzezanie jakby zostawało się i jednym, i drugim, i Żydem etnicznie włączonym w naród, jak i wyznawcą Boga Jahwe. To był taki, taki element łączący te dwa wymiary ze sobą. No i teraz myślę sobie, że kiedy patrzymy na to, na tą, jak to, no właśnie, pytanie, jak na to patrzeć dzisiaj, no bo jest to jakiś spór, jest to jakaś dyskusja, jak to faktycznie działa. I myślę sobie, że bardzo ważny jest kontekst. Dwunasty rozdział Księgi Rodzaju, jak to zazwyczaj bywa we wszystkich rozdziałach dwunastych, jest po rozdziale jedenastym. Co się dzieje w jedenastym rozdziale Księgi Rodzaju? Mianowicie jedenasty rozdział to jest narodzenie się narodów. To jest wieża Babel. To jest moment, kiedy właśnie ludzie jednoczą się, żeby być razem, ale żeby być razem w takim kontekście, można powiedzieć, bałwochwalczym, w kontekście wykazania Panu Bogu, że potrafimy być tak samo mocni jak Ty. Zbudujemy sobie wieżę, która będzie sięgać nieba. Innymi słowy, powiemy Tobie i pokażemy Ci, unaocznimy Ci, że jesteśmy tak samo zdolni do poradzenia sobie jak i Ty. To nie jest tak, że ziemia jest dla nas, niebo jest dla Ciebie, ale my z ziemi sięgniemy tego nieba. Myślę sobie, że to jest taka pewna prorocza wizja tego, co oni tak naprawdę chcieli zrobić. Uczynić sobie imię sięgające nieba.
i, i jednoczące ich, żeby się nie rozproszyli po całej ziemi. I można by powiedzieć, że te narody w jedenastym rozdziale wyglądają na coś takiego, na, na przeklęte po prostu, najzwyczajniej w świecie, na przeklęte. A Bóg przychodzi, te, te języki wszystkie wtedy wprowadza, naprawdę tą jedność jakby wtórnie zmusza ludzi do, do tego, żeby nie byli tą jednością w tym sensie właśnie, że skupieni wokół wieży Babel, ale się rozproszyli po całej ziemi, rozpraszają się, ale to wygląda po prostu na przekleństwo. I kończąc jedenasty rozdział, tak naprawdę y, można by powiedzieć, że no generalnie to jest samo zło. To, że istnieją narody, to, to jest samo zło, chociaż, chociaż w jakimś sensie zmusza ludzi do tego, by jednak całą tą ziemię czynić sobie poddaną. No i te, dwie, te dwa wymiary gdzieś później dalej się pojawiają. Natomiast yy, można by powiedzieć, yy, ale nie ma w tym nadziei. W tym jedenastym rozdziale nie ma nadziei. No i pojawia się dwunasty rozdział. Dwunasty rozdział, gdzie się pojawia konkretny naród, ale konkretny naród, uwaga, właśnie w kontekście nie tylko i wyłącznie bycia samemu dla siebie, ale konkretny naród z pewną określoną misją. I ta określona misja to jest misja, misja stania się błogosławieństwem dla wszystkich narodów. A więc patrząc na logikę rozwoju narracji tego, tej Księgi Rodzaju, to widzimy, że Boża, to jest Boża odpowiedź. To jest Boża odpowiedź nie dla jednego narodu, ale to jest Boża odpowiedź dla całego, dla całej ludzkości. Dla całej ludzkości, która w jedenastym rozdziale została w taki, a nie inny sposób potraktowana, została właśnie rozproszona i podzielona przez języki. I kiedy czytamy Dzieje Apostolskie i widzimy, że ta, te, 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 ten rodzący się Kościół jednoczy wszystkie języki w sobie, no to jest to Boża odpowiedź. Ale skąd ten Kościół się wziął? No wziął się z Chrystusa. Chrystusa, tego potomka, o którym mówiłem, Abrahama, który, który zwieńcza to przymierze, realizuje to przymierze Boże z Abrahamem, ale właśnie to, o czym chciałbym dzisiaj powiedzieć, robi to dla wszystkich narodów. Wszystkie narody są zaproszone, a w tych wszystkich narodach ty i ja, niezależnie od tego, jaki masz kolor skóry, jaki mówisz językiem i wszelkich innych spraw związanych z twoim pochodzeniem. Zachęcam, żeby dołączyć właśnie tego Adwentu do tego wspaniałego Bożego organizmu, którym jest Jego Królestwo na ziemi, Jego Kościół, Jego ciało, Jego oblubienica. Panie Boże, dziękujemy Ci, że masz plan dla narodów. Proszę, daj nam się w tym planie odnaleźć i Ciebie uwielbiać. Z Bogiem i do zobaczenia.